Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Klubu Lewicy i Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Psychologów. Spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby po raz kolejny zaapelować do pani marszałek Witek, do przewodniczącej Sejmowej Komisji Polityki Społecznej i do posłów Prawa i Sprawiedliwości o procedowanie ustawy o zawodzie psychologa. Szanowni Państwo, znajdujemy się w sytuacji głębokiego kryzysu zdrowia i bezpieczeństwa psychicznego i psychologicznego Polek i Polaków, w szczególności tych najmłodszych, w szczególności dzieci. Niezwykle potrzebne jest informowanie o tym, gdzie młodzi ludzie, ale także osoby dorosłe mogą szukać pomocy, jeżeli chodzi o zdrowie i dobrostan psychiczny. Niezwykle istotne jest, żeby kiedy znajdą już takie miejsce, do którego mogą się zwrócić, żeby było to miejsce rzetelne, profesjonalne i dobre, żeby psycholog, do którego zwraca się osoba z problemami, był faktycznie psychologiem, z kwalifikacjami, z wykształceniem, z kompetencjami, które pozwolą pomóc osobie potrzebującej psychologicznego wsparcia. Ta ustawa została wypracowana, złożona przez Klub Parlamentarny Lewicy, ale wypracowana w szerokim porozumieniu ze środowiskiem zawodowym psychologów, z praktykami, ze związkami zawodowymi, z ekspertami, ze środowiskiem akademickim. Wszystkie te środowiska porozumiały się i zgodziły się nie tylko co do potrzeby powstania takiej ustawy, ale także co do jej szczegółowych zapisów. Tę ustawę złożyliśmy jako Klub Lewicy 18 października 2021 roku. 480 dni czeka ta ustawa w sejmowej zamrażarce. Pomimo faktu, że Ministerstwo Zdrowia, Ministerstwo Edukacji i Ministerstwo Polityki Społecznej wyraziło przychylną opinię do naszego projektu. Na co czekać? Dlaczego w sytuacji tak gwałtownych potrzeb psychologicznych cały czas ta ustawa znajduje się w zamrażarce, choć mogłaby być już dziś obowiązującym prawem? O tym, jakie szczegółowe rozwiązania zawiera nasz projekt, więcej powie dyrektor do spraw legislacji Klubu Lewicy, pan Dariusz Standerski.
Szanowni Państwo, przed nami jeszcze tylko 6 posiedzeń Sejmu tej kadencji, w czasie których ten projekt ustawy zgłoszony przez posłankę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk może zostać przyjęty, uchwalony przez Sejm. To jest tylko 6 posiedzeń, żeby powiedzieć pani marszałek, ale także większości parlamentarnej: sprawdzam, czy chcą rzeczywistego uregulowania zawodu psychologa, bo to może być zaskakujące, ale zawód psychologa nie doczekał się w Polsce pełnej regulacji, nie doczekał się wprowadzenia pełnych zasad dostępu do zawodu, wykonywania zawodu, a także samorządu zawodowego. I o tym właśnie jest ustawa. To jest całościowy pakiet rozwiązujący te problemy.
Ta ustawa przede wszystkim rozwiązuje problem braku jednolitych i szczegółowych zasad, kto może zostać psychologiem i psycholożką, a kto wykonuje po prostu inny zawód. Ten projekt ustawy to także regulacje dotyczące sposobu wykonywania zawodu psychologa, także zasad etyki wykonywania tego zawodu. To wreszcie regulacje dotyczące tych, którzy mają stać na straży wykonywania zawodu psychologa, stać na straży jak najlepszego standardu wykonywania usług psychologicznych, czyli samorządu zawodowego psychologów. To także projekt ustawy, który chroni wszystkich, którzy z usług psychologicznych korzystają, bo wprowadza szczegółowe definicje, między innymi dokumentacji psychologicznej, czyli dokumentów, informacji wrażliwych, informacji o tych wszystkich, którzy z usług psychologicznych korzystają. Jasnego pokazania, co jest działaniem psychologicznym, a co nie jest. Ochrony tych wszystkich, którzy zgłaszają się po pomoc, żeby ta pomoc była przede wszystkim udzielana przez osoby, które rzeczywiście wykonują zawód psychologa, udzielana na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o standardy wykonywania tych usług oraz wykonywana w sposób bezpieczny. I o tym jest ten projekt ustawy. Ten projekt ustawy także zakończy ponad 20-letnią historię otwartą jeszcze za czasów wielu poprzednich rządów, które markowały regulację tak ważnego problemu. A problem, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne w Polsce, tylko rósł. I ten projekt ustawy ma szansę w końcu zakończyć te problemy i w końcu wprowadzić wysokie standardy na rzecz zdrowia psychicznego, czym realizuje konstytucyjną zasadę powszechnego dostępu do zdrowia. Dziękuję bardzo.
Będąc przewodniczącą Ogólnopolskiego Związku Zawodowego, od samego zarania chciałam, aby nasz zawód został po prostu uregulowany. Niestety, mimo tego, że projekt ustawy był złożony w październiku 2021 roku, no to przez te 480 dni niestety nie doszło do pierwszego czytania. Jesteśmy z tego powodu bardzo rozczarowani. Dodam, tak jak tutaj było już powiedziane, że sprawa się ciągnie już od 20 lat. Mało kto wie, że zawód psychologa nie jest uregulowany tak naprawdę od 20 lat.
I mieliśmy nadzieję jako środowisko psychologów, że tym razem się uda, że w tej kadencji Sejmu ten projekt będzie procedowany. Dlatego ponownie zwracam się i apeluję i do pani marszałek Elżbiety Witek, i do strony rządowej o to, żeby faktycznie ten projekt, który jest gotowy, który czeka, zacząć procedować. Tym bardziej, że tak jak już było powiedziane, mamy kryzys zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Mamy rekord prób samobójczych. W ubiegłym roku 2031 dzieci według fundacji, która zbierała tego typu dane, podjęło próbę samobójczą, niestety 150 dzieci skuteczną. Najmłodsze z tych dzieci miało 7 lat. Przy każdej okazji, przy okazji trzęsienia ziemi w Turcji i Syrii, przy okazji innych katastrof, słyszymy o tym, jak bardzo potrzebne jest wsparcie psychologiczne. Niestety okazuje się, że to nie przekłada się na to, aby po prostu dokończyć regulację naszego zawodu, aby faktycznie pacjent, obywatel, osoba korzystająca z usług psychologicznych wiedziała, do kogo się udaje. W tej chwili tego nie ma. Natomiast mamy niestety ogromny chaos na rynku usług psychologicznych, ponieważ obywatele czują się coraz bardziej zagubieni, kto faktycznie jest psychologiem, a kto tylko tego psychologa udaje i się za niego podaje. Mamy ciągle skargi na fałszywych psychologów jako organizacja. W związku z czym jeszcze raz apeluję do wszystkich polityków, polityczek, proszę, tak po związkowemu powiem, załatwcie tę sprawę. Dziękuję.
Małgorzata Pyka, jestem członkinią Zarządu Krajowego Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Psychologów. Chciałabym kontynuować wątek już wcześniej podjęty, mianowicie, szanowni państwo, przez ostatnie 30 lat, w zasadzie od momentu, gdy w Polsce nastała demokracja, psychologowie są przywoływani w sytuacji każdego kryzysu. Nie będę szukać daleko, wymienię najbardziej spektakularne. Byliśmy pod Smoleńskiem, wtedy kiedy rozbił się autobus pod Grenoble, na pewno wszyscy pamiętają, kiedy była katastrofa pociągu pod Szczekocinami. Urzędnicy państwowi każdego szczebla uważają za bardzo stosowne podać w komunikacie, że ofiary, rodziny zostały objęte pomocą psychologiczną. Tymczasem nikt nie jest w stanie zadbać. Politycy nie mają woli, partia rządząca, osoby decyzyjne do tego, żeby projekt, który jest świetny, który został złożony Przy pełnym konsensusie środowiska zaczął być procedowany w gmachu, w którym jesteśmy, w którym stanowi się w Polsce prawo. Dlatego jeszcze raz apelujemy do pani marszałek, do pani przewodniczącej komisji o jak najszybsze procedowanie ustawy o zawodzie psychologa i do wszystkich osób decyzyjnych, które się na psychologów powołują, o to, żeby skłoniły się do refleksji, czy taki stan prawny rzeczywiście zapewnia bezpieczeństwo państwa. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Lewica wraz z partnerami społecznymi, między innymi takimi jak właśnie Ogólnopolski Związek Zawodowy Psychologów, podejmuje różne działania w celu poprawy dobrostanu psychicznego, zdrowia Polek i Polaków. Jedną z takich inicjatyw, oprócz prześwietnej inicjatywy posłanki Agnieszki Dziemianowicz-Bąk i Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Psychologów, jest okrągły stół wokół zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, który zapowiedzieliśmy wczoraj, który odbędzie się 10 marca o godzinie 11, na który zaprosimy, jak już mówiliśmy, przedstawicieli zarówno Ministerstwa Edukacji, jak i Ministerstwa Zdrowia, przedstawicieli organizacji partnerów społecznych. Zresztą chciałabym też z przyjemnością ogłosić, że Ogólnopolski Związek Zawodowy Psychologów już to zaproszenie przyjął. Muszę powiedzieć, że wczoraj odbyliśmy tę konferencję, ogłosiliśmy ten projekt. Już mamy zgłoszenia zarówno psychologów, psycholożek, jak i psychiatrów, ekspertów, ekspertek, którzy chcieliby w tym okrągłym stole wziąć udział, ale przede wszystkim też mamy nie mniej ważne zgłoszenia młodych ludzi, radnych sejmików młodzieży z województw, młodych ludzi zaangażowanych w aktywność w fundacjach działających na rzecz dzieci i młodzieży, młodych ludzi, którzy chcą zabrać głos we własnych sprawach, bo tak jak mówiliśmy wczoraj, nic o was bez was. Po to robimy ten okrągły stół. Serdecznie wszystkich jeszcze raz zapraszamy. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Rafał Suchocki, Telewizja News 24. Chciałem zapytać, czy w kontekście tych rozwiązań legislacyjnych, które Państwo zamierzają przedstawić, został uwzględniony aspekt psychologów biegłych sądowych? Dlatego, że dzisiaj mamy do czynienia między innymi z takimi sytuacjami, że psychologowie, którzy są biegłymi sądowymi, oczywiście nie wszyscy, ale są takie sytuacje, wydają te opinie tak naprawdę w sposób uznaniowy.
Jestem biegły.
Są to pewnego rodzaju firmy, które w momencie, kiedy jest na przykład konflikt rodzicielski i jest kwestia tego, komu powierzyć opiekę nad dziećmi, w zależności od tego, czy Więcej pojawi się na płatnych wizytach ojciec czy matka, od tego zależy opinia. Opinia taka wydana, która później jest na przykład do sądu rejonowego wysyłana, po tym jak już sąd wydaje decyzję o wysłaniu własnych biegłych, jest diametralnie różna. Takie przypadki są, one są potwierdzane również przez opiniotwórcze zespoły specjalistów sądowych. Więc pytanie, czy Państwo znacie ten problem, czy ten problem istnieje? Takich case'ów jest również bardzo dużo. O tym głośno mówią adwokaci, prawnicy, którzy reprezentują strony. To dotyczy nie tylko, dotyczy to trzech tak naprawdę przypadków. Na przykład matek, które są w trudnej sytuacji materialnej, tutaj pojawia się próba zabrania dzieci. Rywalizacja między rodzicami o to, czy będzie opieka jednostronna, czy naprzemienna, bądź walka o prawo rodzica. Tego typu sytuacje ja znam oczywiście też takie sytuacje w Warszawie.
Tak. Panią przedstawię.
Opiniotwórczy zespół specjalistów sądowych wydał negatywną opinię o, no, trzeba to nazwać moim imieniem, o firmie, która tego typu opinię wydawała i sądy raz tego typu opinię przyjmują, raz nie przyjmują.
Pozwoli pan, że odpowiedzi na to pytanie udzieli pani Małgorzata Pyka, która jest biegłą sądową, więc myślę, że najlepiej zaprezentuje rozwiązania, które proponujemy.
Jestem biegłą sądową przy Sądzie Okręgowym we Wrocławiu, trzecią już kadencję. Ustawa co do zasady reguluje zasady wykonywania zawodu psychologa. Biegli sądowi z zakresu psychologii funkcjonują w oparciu o rozporządzenie ministra sprawiedliwości, które jest odrębnym aktem prawnym i które to reguluje. Ustawa jako akt prawny regulujący funkcjonowanie całej grupy zawodowej nie określa szczegółowych zasad działania biegłych w żadnej dziedzinie, ani w dziedzinach związanych z medycyną, ani w dziedzinach związanych z całą resztą, budownictwem, architekturą. Dlatego też ustawa w sposób szczegółowy tego typu sytuacji nie reguluje. Sytuacje te są nam znane. Ponieważ obecnie nie ma samorządu zawodowego, w związku z tym nie jest możliwe prowadzenie żadnych postępowań wyjaśniających. Do nas również wpływają informacje o takich sytuacjach. Jaki jest zysk z wejścia ustawy dla rozwiązania tego typu sytuacji? Taki, że będzie samorząd zawodowy i będzie formalna administracyjna droga odwołania od tego typu decyzji w zakresie wykonywania zawodu psychologa, ale podkreślam, biegłego powołuje sąd, opinię dopuszcza sąd i sąd jest właściwym organem do odwoływania się od tego typu opinii. Dziękuję bardzo.